Cześć, chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć historię, która przydarzyła się mojej klientce wczoraj w Wolbromiu. E, miała kolizję nie ze swojej winy. Niestety pan nie zauważył jej wjeżdżającej na skrzyżowanie, gdzie miała pierwszeństwo i doszło do kolizji. Natomiast nie o samą kolizję chodzi. Mianowicie na miejsce zdarzenia dosyć szybko przyjechała laweta. Nie będę tutaj wymieniał nazwy firmy, bo nie chciałbym tutaj nikogo od razu oczerniać. Natomiast klientka zadzwoniła do mnie i zapytała, co ma dalej w sytuacji, kiedy jest poszkodowaną robić. Wytłumaczyłem jej, że jeżeli wezwała policję, to musi poczekać na przyjazd policji. Oni spiszą całą notatkę, poinformują ją, żeby sobie zapisała numer polisy sprawcy oraz nazwę towarzystwa ubezpieczeniowego. I w tym momencie może spokojnie sobie już dzwonić do towarzystwa sprawcy, żeby wezwać lawetę na miejsce zdarzenia, która odholuje ją do warsztatu zaprzyjaźnionego, który znajduje się w Wolbromiu. Po dłuższej chwili klientka do mnie zadzwoniła, że przyjechała laweta, że ona nie dodzwoniła się na infolinię i pan z lawety chce ją, jej samochód holować do Olkusza, gdzie później pomoże załatwić jej wszystkie dokumenty. Więc uśmiechnąłem się, bo wiedziałem, że klientka chce scholować swój samochód do znajomego mechanika pod Wolbromiem i że ten mechanik jest jej zaufanym mechanikiem i również w jej imieniu poprzez upoważnienie może załatwić całą sprawę i proces likwidacji szkody. Więc zapytałem, czy dodzwoniła się na pewno do, do ubezpieczyciela. Potwierdziła, że nie, więc poprosiłem ją, żeby dzwoniła aż do skutku i ubezpieczyciel da zlecenie na przyjazd lawety, która zawiezie ją do wyznaczonego miejsca. A pan, który przyjechał, chce ją po prostu naciągnąć na cały kompleks swoich usług, gdzie najpierw chciał zawieźć jej pojazd na swój parking i za każdy dzień parkingu chciał wystawiać fakturę ze zlecenia klientki na ubezpieczyciela sprawcy. Od razu chciał podstawić klientce samochód zastępczy swój, za który również wystawiałby fakturę. I również w imieniu klientki chciał bardzo zgłosić tą szkodę. Oczywiście domyślam się z praktyki i po krótkiej rozmowie z tym panem, że nie byłoby to w trybie natychmiastowym robione, tylko z całym namaszczeniem tego, aby ten proces był jak najdłuższy, bo za każdy dzień postoju samochodu i wynajmu samochodu on wystawiałby wyższą fakturę. No ale starał się usilnie mnie przekonać, że robi to na przede wszystkim na korzyść klientki.
Uśmiechnąłem się, powiedziałem mojej klientce, żeby poprosiła tego pana, jak to po staropolsku się mówi, żeby uciekał szybko i daleko i żeby zadzwoniła na infolinię. Nawet wiedziałem, kto prawdopodobnie w Wolbromiu to zlecenie dostanie, bo pracując już ponad dziesięć lat w branży, mniej więcej wiem, kto ma jakie umowy podpisane. No i przyjechała laweta po trzydziestu minutach. Zawiozła klientkę do warsztatu, więc moja prośba do Was jest taka. Jeżeli będziecie w takiej sytuacji, to zawsze dzwońcie do swoich agentów, dopytujcie o dalszy proces postępowania, bo w nerwach człowiek po prostu zapomina podstawowych rzeczy i to jest czymś zupełnie naturalnym. Natomiast jest jeszcze druga ważna sprawa. Jeżeli nie macie takiej możliwości, jeżeli nie wiecie, do kogo macie dzwonić, to oczywiście możecie skorzystać z lawety, która przyjedzie na miejsce zdarzenia. Z reguły panowie dostają cynk albo od policji, albo od straży pożarnej, whatever, nieważne. No ale w ostateczności możecie z ich usług skorzystać. Natomiast zawsze polecam zadzwonić albo do swojego ubezpieczyciela, bo proszę was zawsze, żebyście wozili te małe certyfikaty, albo do ubezpieczyciela sprawcy, opisania sytuacji, zgłoszenia wstępnie szkody i poproszenia o pomoc. Uwierzcie mi, że na tych infoliniach są ludzie, którzy mają rozpisane procedury, co dalej zrobić i słuchają was jako klientów, żeby wam pomóc w całym tym procesie. Nie chcą się później droczyć z zewnętrznymi firmami, które na umór przeciągają te całe procesy po to, żeby wyciągnąć jak najwięcej pieniędzy z tej sytuacji. No jest jeszcze jedna ważna rzecz, ponieważ takich przypadków w zeszłym roku miałem kilka. Kiedy korzystacie z usług niezależnej firmy, to niestety może się trafić sytuacja. I tu nie chcę oczerniać e, branży laweciarskiej, że tak to ujmę, ale zdarzyły się sytuacje, w których po roku czasu, kiedy towarzystwa odmówiły tym firmom zapłaty całości z pieniędzy za ich usługi, to pisma były kierowane do poszkodowanych klientów, że ponieważ oni byli zleceniodawcami, to muszą zapłacić różnicę. Więc tak jak mówię, zachęcam Was do tego, żebyście zawsze w pierwszej kolejności dzwonili do swoich agentów, dzwonili na infolinię towarzystw własnych lub sprawców i dopytywali o ten proces. Poprowadzą Was za rękę krok po kroku. Natomiast przede wszystkim życzę Wam spokojnej, dobrej jazdy, bez jakichkolwiek dziwnych przygód. I tego się trzymajmy, więc dobrego dnia Wam życzę. Cześć!